To za wami pierwszy mecz nowego sezonu i od razu mecz z Polonią Bytom. Przegrywacie ten mecz, więc jak go w ogóle ocenisz? Czy według ciebie rywal był lepszy, czy po prostu miał więcej szczęścia przy tych golach, które zdobył?
Zdecydowanie najcięższy mecz, myślę, jaki nas może czekać w tym sezonie. No i dostałyśmy go na pierwszy rzut. Ja uważam, że wiadomo, dziewczyny z Bytomia mają swoją klasę, są dobrze ze sobą zgrane. My miałyśmy składy zmiksowane trochę, nowe składy, nowe zawodniczki, które weszły, w tym ja. I tak na pierwszy rzut dostajemy drużynę, która super gra, potrafi grać i ciężko nam też było się dograć. Ale uważam, że dziewczyny i tak pokazałyśmy serducho na lodzie, zostawiłyśmy, bo tak pokazałyśmy, że potrafimy grać i że teraz już może być tylko, tylko lepiej.
Właśnie tak patrząc na waszą grę, no to czy wskazałabyś elementy w waszej grze, z których możecie być zadowolone i na których możecie budować tę drużynę na kolejne mecze, kolejny mecz z Polonią?
Myślę, że szybkość, myślę, że mimo wszystko podania nam też dobrze szły. To zgranie już zaczyna wyglądać. Ono potrzebuje coraz jeszcze więcej tych treningów, bo na ten moment miałyśmy tak naprawdę miesiąc treningowy ze sobą. To jest i dużo, i mało, w zależności od tego, jak zawodniczki są w stanie się ze sobą zgrać, jak to funkcjonuje. No na Polonię Bytom nam to nie wystarczyło, ale mam nadzieję, że na następne mecze nam już starczy, no i coraz więcej tych treningów będzie i myślę, że następny mecz z Polonią Bytom wynik się, mam nadzieję, odwróci.
Mówisz, że to był taki najtrudniejszy mecz, jaki was może czekać już w pierwszym meczu sezonu, więc chyba tak wszystkie zostałyście rzucone na głęboką wodę. Ty też wracając do Polski, od razu mecz, tak naprawdę powtórka z finału, więc no, jak się czułaś w ogóle grając w takim spotkaniu?
No, <laughs> ja powiem tak, ja ten finał, powtórkę, znaczy mecz poprzedni, który teraz był powtórzony, oglądałam na telefonie, a teraz miałam okazję zagrać. Bardzo cieszę się, że mogłam zagrać, ale no ciężko, ciężko. Nie powiem, że troszkę, że tak powiem, ciężko mi było się wgrać. To jest inne granie na pewno niż w Szwecji, inna totalnie drużyna i też w Szwecji gra się nieco inaczej, może nieco szybciej, no jest zupełnie inaczej, dlatego myślę, że sama siebie wrzuciłam na głęboką wodę i cała drużyna wrzucona na głęboką wodę, no ale prawda jest taka, że jak się startuje od największego, no to można iść już do góry, jeszcze bardziej do góry.
Ale mówisz, że ten mecz jakoś różnił się poziomem od tego, co widziałaś w Szwecji?
W sensie, powiem tak, ja grałam na drugim poziomie rozgrywkowym.
Poziom jest, ja powiem tak, mówię na podstawie meczu z Polonią Bytom, jest dość wyrównany poziom, ale styl gry w Szwecji jest zupełnie inny. Tam się gra jednym podaniem, szybko wyjazd z tercji, żeby to wyszło jak najszybciej. Tu jednak staramy się to rozgrywać, żeby to też jakoś w miarę ładnie wyglądało, chociaż to niekoniecznie <laughs> tak wychodzi na sam koniec i myślę, że nad tym też można popracować, żeby to było szybkie jedno podanie i wyjście z tercji.
A dlaczego zdecydowałaś się na powrót do Polski i dlaczego akurat wybrałaś Kojotki?
Dlaczego zdecydowałam się na powrót do Polski? Niekoniecznie jeśli chodzi o hokej. Chciałam tutaj iść na studia, chciałam zrobić studia medyczne w Polsce, dlatego wróciłam tutaj, a Kojotki gdzieś tam wydawały mi się najbliższą teraz drużyną, taką mojemu serduszku, bo ja dużo dziewczyn znałam, z dużą ilością dziewczyn grałam w kadrze, gdzieś tam zaczynałam i w kadrze, i w polskiej lidze grać, dlatego ja uważam, że miły taki powrót do polskiej ligi i też miłe przywitanie w drużynie. No, ja uważam, że super drużyna z super perspektywami na przyszłość.
Czy to jest w ogóle już taki dla ciebie koniec marzeń o tym zagranicznym hokeju?
Ja myślę, że tak, ja myślę, że tak. Ja teraz mam inne marzenia, niekoniecznie związane z hokejem, także i to, co chciałam najbardziej spełnić, to spełniłam, no i teraz mam takie inne troszkę cele.
A co ci dał w ogóle ten czas? Jak się, nie wiem, zmienił twój warsztat hokejowy?
Jeśli chodzi o Szwecję, na pewno dużo nauczyłam się samodzielności, jeśli chodzi o sferę niehokejową. Jeśli chodzi o sferę hokejową, to na pewno nauczyłam się grać takiej bardziej może agresywnej gry, bo do tej pory tą agresywną grę miałam tylko jak grałam z chłopakami, a teraz i te ligi też idą troszkę do przodu i stara się ta gra ciałem już bardziej wdrażać i myślę, że tego się najwięcej nauczyłam w Polsce, tej takiej troszkę agresywności.
Tak zakulisowo usłyszeliśmy, że ten twój transfer do Polski nie był wcale taki pewny, jak się można wydawać, i ten powrót tutaj i gra w Kojotkach też stała pod znakiem zapytania.
No to prawda, ja tak naprawdę dowiedziałam się o tym, że moje wszystkie dokumenty przeszły z 5 dni temu, więc do ostatniego momentu wszyscy czekali, aż te dokumenty przejdą. Było lekkie ryzyko, były lekkie problemy ze strony mojego, mogłyby być ze strony mojego starszego klubu, ale wszystkie dokumenty udało się, że przeszły, no i teraz jestem w Kojotkach.